Dzięki współpracy z C S G O Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad czterystu pięćdziesięciu dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwa dolary z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwsze linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. W dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie do skrzyneczki Steampunk Case, o której już Wam wspominałem x czasu temu, wspominałem też w poprzednim materiale, także dzisiaj sobie do niej przejdziemy. Oczywiście standardowo do dziesięciu punkcików, a później pójdziemy na Case Battle'a i jeśli się nie mylę, można z nią zaszaleć na Yester Mode, także zaszalejemy sobie troszkę, ale oczywiście w granicach rozsądku, ale na ten moment otwieramy sobie po trzy. Więc lecimy czterdzieści trzydzieści dwa, no i zobaczmy sobie, czy wyjdziemy sobie tutaj na plusik. Pierwsze otwarcie niestety na minus, drugie już może być lepiej, ale czy wystarczająco? czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć, ok, jeden do jednego, także całkiem, całkiem fajnie. Drugie otwa-, trzecie otwarcie, przepraszam, Baskill, który też może dać nam proficik. E, I tak się też dzieje. dwa do jednego Steampunk, więc bardzo ładnie. E, tylko teraz czemu nie leci? Leci już, więc lecimy sobie razem z tym. E, no tutaj już dwa do dwóch widzę po tym, jakie skinki nam dropnęły, nieważne jaki stan by ich nie wyleciał, no to niestety byśmy sobie nie zarobili. Teraz może ten Leaded Glass, e, sypnąć nam znowu proficik, e, ale reszta nie pomaga, także dwa do trzech w tym momencie. Nie wiem, czy mam zawsze tak myszkę na bok odsuwam, jak i tak muszę ją później na środek kliknąć. Nie wiem, nie wiem czemu tak jest, ale nie wiem też czemu nie mamy profitu. dwa do czterech, Aterisik w dobrym stanie, jakiś Factory New może nam sypnąć, ale mamy tylko Well-Worna, także dwa do pięciu. Zaczęło się ładnie, ale no coś tam później się popsuło. Turbina i Leaded Glass to już raczej na pewno da nam profit i właśnie się nie pomyliłem, także trzy do pięciu. No i gonimy ten wynik. Leaded Glass i Turbina znowu by było fajnie, ale mamy Fosfora i Skull Crushera. trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt siedem. Niestety, jak widać, nie jest to profit, także trzy do sześciu. Aterisik jakiś dobry stan, proszę. O ile w ogóle może wylecieć. trzy do siedmiu, może Aterisik, może Minimal Wear polecieć, więc fajnie było, jakbyśmy takiego sobie trafili, jak już nam wylatuje. trzy do ośmiu, kolejne próby Steampunk Case'a. Nie zapowiadają się wyśmienicie. trzy do dziewięciu. No i czyżby to było ostatnie otwarcie? Najprawdopodobniej tak, także trzy do dziesięciu. To trzeba się udać na Case Battle'a i zrobimy sobie coś, co chciałem zrobić w poprzednim materiale, ale skrzyneczka Winter Case nie miała opcji Yester Modzika ani boosta, także zrobimy sobie sześć sześć i osiem na zakończenie. E, sześć tysięcy dwieście złotych. Oczywiście gramy sobie underdoga, liczymy na to, że w końcu wygramy jakiś, e, pojedynek na zakończenie odcineczka. No i lecimy dwadzieścia skrzyneczek. Oczywiście pierwsze pięć skrzyneczek najprawdopodobniej zaważy nam o tym, kto wygra tą bitewkę. A więc lecimy i zobaczmy sobie, kto wygra ze Steampunka. E, bitwę oczywiście. I co wygra. To jest też bardzo ważne. Jak na razie, jak na razie nic ciekawego nam tutaj nie poleciało. W sensie botu nic ciekawego nie poleciało, bo ja dropię sobie kałacha Fuel Injector za dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych i tym samym tracę sobie najprawdopodobniej szansę na wygranie tej bitwy. Co prawda szesnaście skrzyneczek przed nami, ale dorzucamy do tego rękawiczki, także jestem w stanie śmiało powiedzieć, że jest to G G. Niestety kolejny odcinek z rzędu, bitewka na koniec, no jak widać nie daje nam, e, zarobić sobie. Nie wiem czemu tak jest, no ale trudno. trzynaście skrzyneczek do końca, skomentujemy to sobie, obejrzymy, zobaczymy ile będzie miało zwycięzca tej bitwy, bo jak na razie to nie będę ukrywał, że jest to słabe otwarcie. Mamy tak dwa tysiące osiemset, trzy tysiące sto i do tego no jakieś dzie-, cztery tysiące mamy, a bitwa kosztowała sześć tysięcy dwieście, także to będzie naprawdę ciężko tutaj sobie, yy, wyzerować, żeby w ogóle bot wyszedł na zero, ten który to wygra. No to jestem naprawdę w szoku w tym momencie. Jestem naprawdę w szoku, że tutaj będzie coś koło czterech i pół tysiąca, aby jako łączna pula tej, yy, tej bitewki. No ale dobra, poczekajmy, zobaczymy, co tam ciekawego się wydarzy. No, no naprawdę, nie ma tutaj nic, totalnie nic, co by mogło zarobić na siebie w tej bitewce. No i nawet jeśli bym wygrał, to byłbym dość sporo stratny. Te yestermodziki w ogóle niespecjalnie oddały, poza tym, że oczywiście mi sypnęły. No ale dobra, dwie skrzyneczki do końca i zobaczmy sobie, ile tutaj wygra Bot Rosso, bo tutaj już no nikt go nie wyprzedzi, nie oszukujmy się. Ale Bot Rosso, ile on sobie wygrywa? No cztery i pół tysiąca obstawiałem i wygrywa cztery tysiące sześćset. No to dużo się nie pomyliłem. dwa tysiące straty przy takiej bitwie. No ja nie wiem, nie wiem co wam powiedzieć, ale mogę wam za to powiedzieć, że życzę wam miłego dzionka i do usłyszenia w kolejnym materiale. Siemaneczko.